Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Robocrafta, witam was bardzo serdecznie i powiem wam od razu tak, że mieliście <laughs> rację, rzeczywiście od, od bardzo dawna chyba było przestawione na Fastest grafika, teraz jest na Fantastic, mam nadzieję, że wszystko będzie dużo lepiej wyglądało. Teraz chciałem wam jeszcze powiedzieć, dlaczego tak mój głos dziwnie brzmi, dlatego że nagrywam w nocy i muszę mówić dość cicho. No i dlatego tak to dziwnie wygląda, ale chciałem dla was nagrać, żebyście mieli, ponieważ chciałem się zebrać do, mm, powiedzmy, nagrywania często tego Robocrafta, ponieważ doszło do mnie, że kurde, tak to lubicie, to dlaczego ja tego wam nie daję? I to jest złe z mojej strony i to prawda, że to jest złe z mojej strony. No, w każdym razie generalnie, ym, generalnie będzie teraz więcej Robocrafta i chciałem go nagrać dzisiaj. Dzisiaj go chciałem nagrać, tylko że niestety źle się czułem i właściwie prawie cały dzień przespałem, dlatego teraz w nocy jestem o pełni sił i, i bardzo chętnie teraz ponagrywam. Mam nadzieję, że nikogo nie obudzę w domu i że wszystko będzie w porządku, więc lecimy sobie dalej. Lecimy sobie, mam nadzieję, że tymi snajperkami pociśniemy. Na pewno pociśniemy też jedną rundkę co najmniej węslingiem, żeby dobić, wiecie, no, będę miał, będę miał, ym, jak to się nazywa? Będę miał, yy, no wygraną, tak? Jeśli będę miał wygraną, to węslingiem sobie naciśniemy wygraną, ponieważ wtedy dwa razy więcej jest tych, tych. Ktoś tam był? Nie, to tylko cienie. Nie wiem, gdzie on jest.
Plasma bomber spotted.
Oj, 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 skubany. Uwaga, tam ktoś chce wyjechać. Bez problemu, ja dam radę. Ja dam radę.
S M G tank spotted.
No, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu.
S M G tank spotted.
A? <laughs> Teraz się boi, kurde, wyjechać, cwel. O, o, kliknąłem reload. Mhm, i on zaraz wyjedzie, ja to wiem. Na szczęście zdążyłem, uff. Dobrze. Bo powiedzieliście mi, że można właśnie reloadować, jak się kliknie R i to bardzo fajnie, dzięki, że im powiedzieliście. No ale okej, dobra, teraz tylko kurde muszę tutaj czekać, to jest najgorsze w tym wszystkim. Jakbym miał S M G, to już bym tam pojechał dawno i pewnie bym albo, albo bym zginął, albo bym gościa zabił. What? No chodź, no chodź, cwelu. Chodź, cwelu. No chodź, cwelu. Chodź, cwelu. No kurde, on mi tutaj nie wyjdzie, no. Co za gunwo, tylko żebym ja tam nie spadł przypadkiem. No dawaj, teraz będę musiał po prostu tutaj czekać. Właśnie tego się obawiałem, że to może być nudne dla was, takie czekanie tutaj, bo ja w sumie mógłbym coś tak ten, ale do oglądania to ja nie wiem, czy to jest dobre. Ojojku, ojojku, ktoś tam, ktoś tam jest. Hmm. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, bo widzę, że tutaj na dole ktoś jest. Oho, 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 oho. Ojoj, ojoj, oj, dobra, przesadziłem.
Może pomyśli, że mnie tutaj już nie ma. Troszeczkę się boję tam jechać. Nie powinienem, ale to robię. Jestem złym snajperem. Jestem cholernie niecierpliwy. I przez to właśnie, tak jak w kodzie, jestem dobrym snajperem, bo tam nie trzeba wcale specjalnie czekać, no nie? Oho, no to spierdzieliłem.
S M G tank spotted.
Mam nadzieję, że trafię w most. Trafiłem na most, przynajmniej tyle. Chcie-, może go sprowokuje to, ten mój atak, co? Sprowokuję go? Byłoby fajnie. A skubany, nie. Okej, on chce mnie przeczekać. Ja mam go w takim razie w dupie. No nie, no nie, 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 nie. No nie. Niech on tego nie zobaczy, tylko ten mój przeciwnik.
S M G tank spotted.
Klikam to F, o, dziękuję. Dobrze, to idziemy w takim razie tutaj, jakoś tędy. To nam ktoś zajmuje? Nie, to my zajmujemy chyba. Chyba tak, chyba to my zajmujemy. To okej, w takim razie jest chill. Tak, to my na, na pewno to my zajmujemy, bo widać tam gościa z naszej drużyny na tym.
S M G tank.
Jak to nie? Ojejku. No kurde! Miałem okazję, żeby był mój. No dobra, trudno, spierdzieliłem, to nie mam. Nie wiem, gdzie tam... Tam tamten jeszcze gościu jest tam, nie? No ale to no, nic, nic z nim nie zrobię, więc może spróbuję podjechać na bazę, żeby... No ale i tak już... No, Team Victory, no dziękujemy bardzo. <laughs> No i bardzo fajnie. Tyle dobrego. Wow, Planet Mars, Geo Orbit. Victory. tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć, no trochę słabo. Trochę rzeczywiście słabo. No dobra, to teraz zmienimy się na chwilkę na Wenslinga. Tylko że ten Wensling jest jakiś wybrakowany z tego co pamiętam. Aha, już wiem, czego on nie ma. A to postaram sobie, postaram się kupić te trzy części, bo trzech części nie ma, z tego co pamiętam. Dobra, Cube Depot. Na pewno nie ma tego, ale to mamy w takim razie. Na pewno nie ma special, nie ma tego i nie ma tego. Okej, tylko ja się zastanawiam nad jakimś lepszym radarem. A to może za chwilę. Na razie kupimy to. Inventory. Na początku to, to jest najważniejsze. Podlećmy tu. Tutaj dajemy special, dajemy to. I teraz jeszcze dajemy to. I chyba gdzieś to tutaj stało, czy coś takiego. Okej, no to weźmy B i zobaczmy. Akurat rankedzik nam wchodzi. Zobaczymy, mam nadzieję, że, że to będzie rankedzik, że rankedzika wygram. Będzie fajnie. Wygramy sobie, zdobędę, wiecie, Day Victory i wtedy pójdziemy znowu na snajperki. I teraz prawdopodobnie będę tak robił, nie wiem jak to będzie, ale prawdopodobnie będę robił tak, że jeden odcinek będzie ze snajperek, a jeden odcinek będzie z S M G, tak żeby, żeby nie było, chyba że bardzo będę lubił grać na, na tym, to ewentualnie, jeśli będę bardzo lubił grać na jednym z nich, to w takim razie wtedy zrobimy ankietę I zadecydujecie, czy gram tylko S M G, czy gram tylko ym, snajperkami, czy gram y, raz tak, raz tak. Będzie ankieta, ale to jeszcze nie w tym odcinku. Ojoj, przepraszam. To jeszcze nie w tym odcinku, więc zobaczymy później. Dobra, podlećmy sobie dalej. Mam nadzieję, że, że spotkamy tutaj jakiegoś gościa. Patrzcie, już teraz nie muszę, wiecie, nie muszę się jakoś specjalnie martwić, czy tutaj ktoś jest, gdzie mam się ustawić i tak dalej. Po prostu jadę na pałę. I to lubię. <laughs> Taka prawda. Tak, tak to lubię, żebym po prostu jadę na pałę, widzę jakiegoś gościa, to do niego strzelam i tyle. No cóż, taki, taki już jestem, taki, taki mam styl gry. Więc dlatego lubię grać S M G. Możliwe, że jeszcze plazmami sobie kiedyś zagram, bo też dużo ludzi mi mówi, żebym zagrał plazmami, przynajmniej spróbował. Myślę, że kiedyś też, też się w to pobawimy, ale dopiero co zrobiłem snajperki, więc, więc jeszcze musimy troszeczkę tych pieniędzy i uzbierać, i troszeczkę się pobawić snajperkami i tak dalej. Zwłaszcza, że niedługo i na Węslingu, i na snajperkach będzie piąty tier, więc zobaczymy, komu pierwszemu ten piąty tier nabije, bo, bo niedługo już będzie, nie?
Rail.
Oho, ho, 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 ho. Gin szujo, gin szujo, gin, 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 jest! Ale rozwaleni, ale rozwaleni. Tutaj mamy kolejnego, pana medyka. To pana medyka trzymamy na dystans. No rozwal mu działko, dobrze, rozwalone działko. <laughs> Haha, pięknie. I teraz robimy papa. Zajebista runda, to jest ranked, pamiętajmy o tym, że to jest ranked. Trzy kile, trzy zajebiste kile. To mi się podoba. To mi się zajebiście podoba. Tutaj jest jakiś frajer, tak? Dokładnie. Jeszcze go sobie oznaczę. Ojoj, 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 oj. Ojoj, jakiś gościu mnie bije. Tam od góry próbuje mnie bić. Ojejku, ta, tutaj jest. Ojejku, z tym, tym gościem to już się troszeczkę chyba wolę nie bić. Już się boję o przegraną. Ale może jednak nie, bo jednak widzę, że gościa cisnę. Ojoj, ojoj, nie mam już działek. Prawie. Ho, dziękuję. No dobrze, ładnie. <laughs> Pięciu zabiłem, ale jajca. Zajebiście, to teraz idę tylko zajmować jeszcze. Żeby mnie tylko nie zabił ten gościu, który ode mnie od, we mnie od góry celował. Pięć kili, zajebista. To będzie kurna wygrana, to będzie zajebista wygrana. Na naszą bazę każe wrac- każą wracać, no nic dziwnego. Ale nie, ja, ja idę tutaj, bo tutaj mam bliżej. Zdecydowanie. Poza tym tam z jednym działkiem takim małym raczej za, za wiele nie zdziałam. Ale powinniśmy wygrać. Wygramy to, wygramy to. Jeśli nic złego się nie stanie, to to wygramy. I to mi się podoba, ale mi się to zajebiście podoba. Jeszcze raz chciałem was przeprosić za to, że no mówię takim stłumionym głosem ze względu właśnie na to, że jest kurde, jest jakaś pierwsza w nocy. Wszyscy śpią, jest, to jest pierwsza w nocy w tygodniu, a nie w weekend, więc nawet nie mogę za bardzo hałasować, bo, Ranked Battle, Victory cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć i to mi się zajebiście podoba. Jak bardzo, jak, jak dużo mi tutaj brakuje do piątego tieru? No sporo mi tutaj brakuje do piątego tieru. Pytanie, co ja mam zrobić? No dobra, na razie, na razie chyba po prostu sobie wrócę na, mm, na tego. Jak go nazwać w ogóle? Mo... Mogoltix. Mogoltix. Zajebiście. Ym, nie nazwałem go. Chyba. Dokładnie. Hmm. Mogoltix, tak? Tak to miało być? Chyba tak. Jak to się zapisuje? Nie wiem, czy to tak się zapisuje. Już się zapisało? Jest Mogoltix. <laughs> Ale durna nazwa, chyba gorzej nie mogłem wymyślić. Nie no, w sumie spoko. Mm, dobra, co my tutaj teraz możemy zrobić? Bo jeszcze coś bym chciał kupić do tego, do tego robocika. Się śmialiście ze mnie, że traktor kolejny, kurna, zbudowałem. No cóż, <laughs> może to trochę tak wygląda rzeczywiście, ale no, żeby traktor od razu, no nie wiem. W ogóle to tak, kazaliście mi sprzedać, polecaliście mi sprzedać tego Rail Cannona, bo jednak bez sensu. I zamontować właśnie elektraplate'y jakoś gdzieś tutaj wmontować w ten, w ten, ten, ten mój pojazd. Nie wiem jak, jak do końca i to jest ten problem, że nie mam pomysłu na to, jak tutaj wmontować te elektraplate'y. Jakoś gdzieś tak tutaj, to czekajcie, to ja mam pomysł. Mm, jakbym wziął tego, to jest mniej więcej w ten sposób zbudowane. Hmm. Może rzeczywiście coś takiego też tutaj zrobię? Tylko nie wiem, czy będę mógł. Dobra, to wiecie co zrobimy? Weźmiemy sobie jednego, jedne z tego. Będzie ciach i ciach. No i, i teraz przechodzimy sobie właśnie na, na mogli... Jak on się nazywa? <laughs> Już zapomniałem. Na mogli... Na mogli... Mogltix. Mogoltix miał być chyba. Mogoltix, nie wiem. Nie wiem jak miał być, ale... Ale będzie Mogoltix, żeby łatwiej się mówiło. Enter. Press Enter to accept. Rzeczywiście nie widziałem tego wcześniej. Um, teraz pytanie, które, z której to jest strony? Ok, czyli to ma być jakoś tu. Ojoj, nie, nie tu. Chyba że to byłoby tu, ale to wtedy jakby to wypieprzyć. Nie, to nie może być tutaj. Ok, czyli to jest tu, czyli to Electraplate, który to jest? To jest ten Electraplate, czyli ten Electraplate jest tutaj, chyba, a ten drugi byłby w takim razie tutaj. No nie wiem, czy to jest dobre, czy to, czy to nie jest dobre. A jakbym jeszcze chciał na przykład tutaj coś, coś takiego wmontować.
Mm, to mi przeszkadza, tak? Mm, to. Takie coś bym wmontował, zobaczcie. Takie coś bym wmontował. I teraz, czekajcie, ja tutaj pójdę na tego i zabiorę mu wszystkie. Później to odtworzę, to żaden problem będzie postawić coś takiego, a przynajmniej będę miał, będę wiedział, jak to wszystko właśnie... Mm, będę wiedział, czy kupować to, czy jednak nie kupować. Na przykład coś takiego bym miał. Ale zajebiste to może być. To może być naprawdę zajebiste. I teraz daję to. Daję tutaj. I daję tutaj. Nie tutaj, nie tutaj. Tutaj, tak? Czekajcie. Obok tego, tak. I daję tutaj. A, czekajcie. Mm. O tak. O tak, o tak. Zajebiście. I teraz to sobie może być tu. Tutaj to można wstawić, wstawić yy, tam na dole. Nie, nie można. Skoro nie można, ale wydaje mi się, że takie coś może być naprawdę okej. No, zawsze jakiś dodatkowy pancerz na, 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 na przód, no nie? Myślę, że takie coś będzie okej. Wejdźmy sobie B do, do bitwy i zobaczmy, jak to się sprawdzi. Może się sprawdzić naprawdę, naprawdę fajnie, ale nie wiem, szczerze mówiąc. Jestem, jestem, ojejku. Jeśli bym mu coś zrobił, znowu będzie fajna bitwa, bo jeśli jest się właśnie snajperem, to fajnie się ciśnie na boss fightach. Bo gdzieś tam się skampię, gdzieś tutaj coś tam, a jednak będę cisnął. W ogóle co się dzisiaj dzieje z tymi ludźmi? Wszyscy good luck, have fun. Aż napiszę też. Taki będę, kurde. Taki będę normalnie. Super. Ale będę super. Tak napisałem. Dobra. W sumie warto pisać coś takiego, ale czy ja wiem? Może lepiej G G napisać? Później już po walce. No szybciej ładuj, szybciej mi to ładuj, cfelu. Tutaj mu w działeczko pierdzielne. Ojej, jednak nie pierdzielne. Dobra, jednak podlecę jakoś tak tu, ale on jest słaby. Dobra, uwaga, nie wiem, gdzie on ma tego. Ojejku, nie zabiłem go, ale kurde, rozwaliliśmy go. A skoro myśmy go rozwalili, to będzie dużo punkcików. Szkoda, że to nie będzie first win of the day. A bardzo szkoda. Bardzo szkoda, no ale trudno, i tak bardzo fajnie. Dwa i pół tysiąca punkcików i to mi się bardzo podoba. Idziemy jeszcze raz do następnej bitwy, bo nie stestowałem kompletnie, nie stestowałem tych moich przednich, ym, no tych moich przednich rzeczy. Wiadomo chyba, o co chodzi. Ci się tutaj bawią w plutonach, bez sensu, no ale spoko. Na czwarty, pierwszy tier leci na czwarty tier, na pewno mu się uda coś ugrać. Chociaż w sumie, jeśli uda mu się przeżyć, wystarczy, że przeżyje, to <laughs> może mieć naprawdę całkiem sporo punktów. Więc może coś w tym jest, żeby... W ogóle też sporo premium jest. Pytanie, znowu jakiś kod rozdawali, czy co? Nie wiem. No ale dobra, już nieważne. Już się nie będę pytał. Dobra, jestem sobie tutaj. Zawsze cisnąłem. Jakbym wjechał gdzieś tam, nie tam, to nie wjadę. Dobra, podjadę gdzieś tutaj blisko i będę Oj, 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 oj.
Spotted.
Hmm. Tam to nie.
S M G tank spotted.
Oj, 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 oj. Dobra, to ja uciekam. To ja uciekam. Bo to tutaj to nie ma sensu. No właśnie, on tutaj będzie teraz strzelał. Ja sobie podjadę tędy, drugą stroną tej góry. Mam nadzieję, że... Nie! Eee, Mogogli, Mogoglix czy coś, jak ty się tam nazywałeś, nie pamiętam. Ale jesteś głupi, wkurza mnie. O, dobra. Dobra, udało się. Widzę, że tutaj muszę, że, że tutaj trzeba pomóc, bo tutaj jadą. Jadą, jadą misie. Sprać nam nasze pysie. Ojoj. <laughs> To mi się podoba. To mi się podoba. O, tam jest pan. Kolejny miś, który chce mi sprać pyś. Ojoj, dobra, to ja uciekam może. Ojoj, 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 nie mam jak uciec. Nie mam jak uciec. Fuck, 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 pomocy, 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 pomocy. No, jestem w dupie. Nie ucieknę. Nie mam kół. Ojej, ojoj, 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 oj. Słabe. <laughs> Dobra, wychodzę stąd. Exit game. No cóż, szmat, szmaciarz mnie rozwalił niestety. Nic z tym nie zrobię. Destroyed. pięćset dziewięćdziesiąt dwa to i tak nie jest tak tragicznie. Mm, czy on ma prawie piąty tier? Matuchno, do, do niego wystarczy dodać dosłownie malusieńki kawałeczek i będę mógł kupować nowe działka. Znaczy, nowe działka. Nie będę kupował nowych działek, bo mnie nie będzie stać na nowe działka. Chociaż może jedno na przykład bym kupił nowe. Kto wie, może. I wtedy bym sobie walnął tam na środek nowe działko. Może by się zmieściło. Pytanie, czy... Nie, to muszę się was zapytać, czy to nowe, czy, czy lepsze działka będą miały, powiedzmy, mm, ciężej je będzie ten skitrać tutaj, w sensie będą miały większy, powiedzmy, zasięg. Kurde, jak to powiedzieć? Mm, chodzi mi o postawienie ich. No nie wiadomo, że jak się stawia jakieś działko, to ono ma pewien taki obszar, w którym nie można stawiać klocków. I chodzi mi o to, czy w większych, lepszych działkach yy, rail kanonowych też tak jest. Czyli jeśli, jeśli kupię sobie nowe działko, to na przykład nie będę mógł postawić go na środku tutaj zamiast tego, co jest tutaj jest na środku, bo on jest tutaj na styk, tak? I ledwo co starcza miejsca na to. Więc pytanie moje do was, czy jeśli kupię nowe działko, to, to lepszego na piąty tier, to czy jakie tam postawię, to, to czy będę mógł normalnie strzelać, czy nie będę. Znaczy, czy będę je mógł tam normalnie postawić, czy nie. O, okej, okay, to ja sobie tutaj trzymam tego i trzeba będzie sobie tutaj po prostu poczekać znowu. Ojoj.
S M G tank spotted.
Ho, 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 ładnie. To mi się podoba.
Plasma drone spotted.
To mi się podoba. Plasma drone spotted. Nie widzę, w każdym razie już jednego killa mam. Jak tam mój przód? Mój przód jest w bardzo dobrym stanie. Tam ktoś jest.
Jadą tam. Jak jadą tam, to ja też tam jadę. Zwłaszcza, że ich tam jedzie trzech, nie? No to skoro jedzie ich tam trzech, to chyba mam dość dobrą obstawę, żeby tam pojechać. Jestem cholernie mm, łatwo wywrotny, powinienem się wydłużyć. Powinienem się wydłużyć. Może sobie kupię po prostu jakiś ten i się wydłużę. Mm, w pewnym momencie, bo warto, myślę. I wtedy nie będzie mi już straszne to, że tamto działko będzie, wiecie, mm, będzie truże, trudniej skitrać, nie? Tylko że będę się musiał znowu, znowu zrobić szerszy, bo te działka też nie mogą być, te boczne działka też nie mogą być troszeczkę bliżej siebie, bo już będą na siebie nachodzić, więc no cóż, zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Nie widzę tam żadnych przeciwników. Spoko. Nie to nie. Tam też nie widzę żadnych przeciwników. O, tam widzę przeciwnika. Dobra, czekajcie. Kurde, mój głupi prawy przycisk myszy. Cholera, przez niego się wszystko zepsuło. Przez mój prawy przycisk myszy, bo ja mam prawy przycisk myszy taki, że on często przerywa. I znowu mi przerwał w momencie, w którym chciałem strzelić i widzieliście, jak to wyglądało. Głupie gówno.
Plasma cannon spotted.
No dobra, trudno. Ojoj, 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 ojoj. Ach, nie mogę strzelić. Aaaa, baby! O, wow, to było zajebiste, podoba mi się. <laughs> Oh yeah. Powiedziałbym, oh baby, a triple. Oh yeah. Tylko że to nie był triple. <laughs> Ale bym tak powiedział, gdyby był. O, rankedzik, pierwszy rankedzik snajperką. Może być ciekawie, może być ciekawie. Zobaczymy. czterdzieści procent, no jest dużo tych, tych. Mm, jednak jest dużo ludzi, którzy mają premium. Może był jakiś kod rozdawany, nie wiem. Ten jak się tutaj zrobił. To są... Jak on to zrobił? Cholera jasna, że on to pomieścił. Przecież to też są te rail kanony on ma. Nie mam pojęcia, jak na takim małym pojeździe zmieścił cztery, cztery działka. Wiem, że to są te mniejsze. W sensie jedno, jeden gorszy tier, ale i tak. Dlaczego ja zawsze jadę tędy? Wiecie co? Stop. Teraz jadę którę in, inną drogą. Dlaczego oni stoją jak te pały? Jeszcze im się nie załadowało? Serio? Aż tak? Aż tak źle? Aż tak źle? No, ten już jedzie. Kurde, możliwe, że jeszcze im się nie załadowało. Ale dziwne. No dobra, nieważne. Jedźmy sobie tędy. O, może gdzieś tutaj stanę na takim wzgórzu i z takiego wzgórza będę napierniczał, bo to jest w sumie całkiem okej pomysł, tak mi się wydaje. Bo przecież...
Rail tank spotted.
Oj, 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 oj. Nic nie widzę, ale spróbuję strzelić.
Tego widzę. Oho. Mm-mm. Oho, oznaczyli mnie. To świetnie. To świetnie, to ja stąd zjeżdżam, bo jednak tutaj mi się nie podoba stanie. Nic nie widać, wszyscy są za daleko. Pomimo tego, że jestem na Fantastic, to mgła jest i, i niestety to mi przeszkadza, ale myślę, że wtedy snajperki byłyby zbyt O P, <laughs> gdyby nie było takiej mgły i, i mogłoby być naprawdę tragicznie dla, dla wszystkich ludzi. No w każdym razie ciśnijmy dalej, mam nadzieję, że tędy jakoś pocisnę. Oczywiście na kamyczku trzeba z tym tym, no bo robimy ślady i oni to będą widzieć, tak? Bo mamy laserek. I oni będą widzieć, że tutaj laserek świeci, więc trzeba się ukrywać. Tam nie mam co strzelać. Troszeczkę się boję, że tutaj jednak są ci przeciwnicy. Hmm, to może być dla mnie zguba pojechanie tędy, dlatego pojadę sobie dołem. Może jak tutaj jadę dołem, to będzie jakoś dla mnie bezpieczniej. Chociaż nie wiem, jakbym miał S M G, to bym się nie bał. Ale że mam snajperki, to troszeczkę tutaj jest gorzej. Powiem wam. Troszeczkę jest gorzej. <gasps> Damn. Oh man, dobrze, dobrze. Fuck, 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 fuck. Jednak tam są, widzicie? Jednak tu są. O, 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 o. Dobra, jednak mam jeszcze jeden strzał, więc nie ma tragedii. <laughs> Jeszcze mogę coś tutaj zdziałać. Oho, na przykład tutaj strzelić do tego ziomka, który tutaj zaraz mi wyjedzie i... A nie chce sobie tutaj do mnie wyjechać tak prosto. Ojoj, dobra, to ja wypierdzielam. Dziubi, dziubi, duba, dubi, dubi, duba. Do, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. O cholera. Dobra, to jedziemy tam. Gdzieś, albo nie. Oho. Dobra, będę miał... Jeśli mi nie zajdą od tyłu, to będę miał całkiem niezły pole do popisu. Jeszcze trzy działka mi zostały, nie ma tragedii.
Plasma tank spotted.
Rzeczywiście nie ma tragedii. Wiem, że tam jest, no ale nic z tym nie zrobię. Ojoj, skąd? A, jednak z tyłu. Dobrze, ładnie, trafiłem go jeszcze. Udało mi się gościa trafić. Jest ładnie. Jeszcze jedno działko, nie, nie mam niestety. Zniszczył. Zniszczył mi. Cholera, teraz ja nie chcę tam jechać, bo to jest zbyt ten.
Plasma hull spotted.
Oznaczę go, oznaczę go. Bo może wtedy mi ktoś tutaj przyjdzie i pomoże. Oho, no ale jestem w dupie. Już jestem w dupie. Nie mam jeszcze ten. Oj, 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 szybko. Cholera.
Mhm. Cholera jasna.
Spotted.
No i gunwo. Niby mam czym strzelać nadal, ale... To jest nic. O, jejku, jejku, jejku. No umrę, no umrę, cholera, umrę. A to jest ranked, nie? A szkoda. Tylko dlaczego nikt mi tu nie przyjdzie, nie pomoże? Bo stoją na bazie naszej. Że to za kretyni są. Ja pierniczę. Już nie mam czym strzelać, niestety. No cóż, dobra, umarłem, trudno. Trudno się mówi, wychodzę stąd. No, no nic takiego się nie stało w sumie. Kurde, niedługo będę mógł mieć piąty tier. Pytanie, czy wchodzi na ten piąty tier? Mogę wchodzić, ale też troszeczkę się obawiam tego, że... Co? O kurde, ktoś mnie zaprosił do platunu i w końcu to się nie, nie wyświetla na, na środku, tak? O rany. W sumie, jak to teraz przyjąć? Jak to przyjąć, to ja nie wiem. Platun. O, Platun? Spoko, mogę w sumie... Chociaż łamię moją zasadę, żebyście mnie nie zapraszali do tego. To wiecie co? Chociaż już to akceptowałem. No to cóż. Który tier? Ale ja w sumie i tak zaraz kończę odcinek, więc to nie ma sensu. No, nasz ma tier, czwarty tier. Znaczy nie, niekoniecznie, po prostu nabił tyle punktów na czwartym. To nie wiadomo. No dobra, trudno. Powiem wam tak, ym, ja wychodzę z tego, sorry ziomek, yy, ale bardzo dobrze, bo nie powinienem yy, przyjmować takich zaproszeń, nie będę przyjmował takich zaproszeń. Idę jeszcze jedną ostatnią bitwę pocisnąć tutaj, a później nagrywać, ym, idę nagrywać spora, co będzie dla was, myślę, fajną niespodzianką. Ale stwierdziłem, że muszę się wziąć za ten kanał tak bardziej, bo ostatnio nagrywałem takie średnio oglądane serie, dlatego stwierdziłem, że kurde, cisnę znowu w Robocrafta, nacisnę, pocisnę Spora, bo też jest popularny u mnie, popularny jest, lubiany bardzo i są właśnie, no w sumie popularny. Najbardziej popularne z e, odcinki to na przemian Robocraft i Spore, więc wypadałoby. Ale to nie będzie kolejny, kolejny odcinek, oj, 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 ale to nie będzie właśnie tak jak wam mówię, to nie będzie... Mm, oj, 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 dobra, ja się chowam, bo się boję tego gościa. To nie będzie kolejny sezon Spore, to będą kosmiczne przygody, tyle wam powiem. Ojej, oj, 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 nie, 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 jak do dupy, jak do dupy, no nie, kurna. Chciałem uciec, no ale nie zdążyłem już. No to, to dużo punktów niestety nie zarobiłem na nim. No aż, co za gówno.
tysiąc dwieście to w sumie całkiem nieźle. No dobra. dwanaście tysięcy, mam prawie trzynaście tysięcy. To ciśnijmy jeszcze jedną, albo nie, nie jeszcze jedną. Ja kurde nie wiem w sumie, ile ja już nagrywam. Jeśli nagrywam za mało albo za dużo, to przepraszam. Znaczy za dużo to nie przepraszam, ale jak za mało, to przepraszam. Ale jest noc, zapomniałem odpalić stoper. I plus do tego tutaj właśnie w kosmicznych przygodach nie będę musiał mieć aż tak intensywnego komentarza. Tutaj mam i to mnie troszeczkę męczy, bo muszę mieć intensywny komentarz, ale ściszony głos i już mnie gardło boli. <laughs> Więc dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebook oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!